Wbrew pozorom w ogóle ustawienie samochodu sportowego jest dużo łatwiejsze niż, niż, niż samochodu drogowego, no bo sportowy samochód ma ustaloną masę.
Okej.
Często jest to regulaminowa masa, jakaś dana klasa musi ważyć tysiąc dwieście kilogramów i wszyscy robią wszystko, żeby ten samochód tyle ważył.
Ten sam kierowca. Mhm.
Z osłonami, bez osłon, z czymś tam, z kołami, prawda? Ale to wszystko ma tyle ważyć.
Mhm.
Natomiast w przypadku samochodu y, y, drogowego musimy wziąć pod uwagę, czy ten samochód będzie jeździł y, z jednym tak, y, pasażerem, czy ze wszystkimi.
No tak. Czyli znowu kompromisy.
Tak, zawsze wszystko opiera się o ten jeden kompromis. Jeżeli już decydujemy się, że auto będzie na tor, chcemy trochę obniżyć ten samochód, chcemy go wyważyć, trochę pozbywamy się tych kompromisów. To znaczy wiemy, że ten samochód będzie bardzo dobry w takich warunkach, z jednym kierowcą, to samochód.
Polepszamy jego działanie w określonych warunkach, ale zmniejszamy jego po prostu uniwersalność.
Myślę, że ważnym punktem wyjścia będzie zrozumienie, że każdy samochód seryjny to jest mimo wszystko taka idealna kombinacja właśnie tych kompromisów.